Pytanie z cyklu. Znajdź 10 różnic. Cześć, witajcie, Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Widzicie to? Czym się różnią te manetki? Octavia 2 FL. Widzicie to? Tu jest tak, a tu jest tak. Wpadnie tu tempomat. Moi mili, auto Piotra z kanału Antymechanik. I wpadnie tu tempomat. Tylko teraz tu doszliśmy do takiego pomysłu, że kupi manetki takie, które z tej strony mają tempomat, natomiast z tej nie mają komputera. A jego manetki w aucie z tej mają komputer, a z tej nie mają tempomatu. Oczywiście można by kupić manetki, które mają tu tempomat, tu komputer. Natomiast są one, no, są dostępne, ale jak są dostępne, to w takich chorych cenach za worek monet i no, nie ma to sensu, jeżeli z tego co wiem, bo robiłem nieraz, jest opcja, pomimo że jest to element tak zwany, jak to mówią, pająk, tak? Czyli element scalony. Te manetki osobno się nie kupuje, one są w pająku, to nie jest jak w Octavii przed FL, gdzie manetki, czy w Golfie 5, że manetki są pojedynczo wkładane. Te. Tutaj manetki są w pająku, ale powiem Wam, jest opcja, żeby zrobić z takich manetek i z takich jedną hybrydę, która będzie miała z tej tempomat, a z tej komputer, czyli stąd weźmiemy tą manetę, stąd weźmiemy tą manetę i zrobimy taką hybrydę. I zostanie potem taka goła manetka, która tu nic nie ma i tu nic nie ma. To taka będzie ni w pipę, ni w oko testowa, nie wiadomo do czego. Także wyciągamy te manetki, to już pokazywałem na filmach, jak się to robi. Spójrzcie tu u góry, będziecie mieli linka, jak się ten zespół manetek wyciąga, jak się ten tempomat robi. A my teraz przeniesiemy się na stół, jak zdejmiemy te manetki, słuchajcie, i zrobimy właśnie taką hybrydę z obu. Pokażę Wam, jak to zrobić. Nie jest to jakieś tam trudne, tam parę myków jest, szczególnie jeżeli chodzi o ten zespół tutaj, nie? Ale dobra, ja te maneteczki wyciągam, zdejmujemy ten sterownik, wyciągamy manetki i widzimy się przy stole, przy grzebaniu w tym. No więc spójrzcie, mamy dwie manetki, dwa pajączki.
Zobaczcie, jak się różni tempomat. Tutaj są tylko na tej wtyczce 4 przewody, które idą do tego i tego. Tutaj na tej wtyczce jest przewodów 8. 4 idą do tego, 4 idą do tego, nie? Teraz można oczywiście, słuchajcie, przerzucić to tu, to tu. Można przerzucić to tu, to tu, tą stronę. To ten element obudowy całej, no jest taki sam. Co tu łatwiej jest, powiem Wam, przerzucić. Tak samo są zbudowane, są tu takie hebelkowe cięgna specjalne i to na nich najwięcej się trzeba pobawić. Także rozkręćmy to i zobaczycie, jak to wygląda. To polecimy w timelapsie. Dobra, widzieliście, jak tam rozebrałem? Słuchajcie tego dźwięku. Słyszeliście? Brzdęk, coś Wam się zsunęło ze sprężynki. Tu jest kupa mechanizmów. Trzeba być bardzo ostrożnym. Wszystko powolutku wyciągać, dlatego że to wszystko potem musi trafić na swoje miejsce. To jest ten element zwalniania kierunkowskazów, nie? Odbijania dźwigni kierunków przy kręceniu kierownicą i tak dalej. Tego tak na wprost nie da rady włożyć, tam trzeba coś podgiąć. Jak dobrze pamiętam. I tak to wygląda. Dobra, ten jest. Te dwie klapki są takie same, bo te dwie klapki robią tylko tak naprawdę za odbicie kierunku. Spójrzcie, one są jednakowe. Która gdzie pójdzie, nie ma znaczenia. Natomiast środki, no, są już inne. Pod kątem mechaniki tak naprawdę to one są podobne. Tylko tam jest inna płytka. Nawet nie tyle co płytka, tylko sama manetka. Ale spójrzcie teraz na to. Trzeba tą manetkę wyjąć do góry.
Ona siedzi tutaj, tu ma zawias i tam na dole też jest taki zawias. O. Widzicie? I jeszcze jest do tego to. To. Tam na dole takie coś. Tu wyciągamy. Teraz wyciągnijmy tą wtyczkę. Ją trzeba podnieść do góry i troszeczkę na boki rozgiąć. Te łapki tutaj trzymają łapki. Też lubią pękać. O, nie wyszło jeszcze. O. I ta manetka była tu. Te mechanizmy tutaj, słuchajcie, w środku są jednakowe, bo to jest tylko kierunek i światło długie. Ale manetka ma te cztery przewody, które idą z tych przełączników tempomatowych do tej wtyczki. Tutaj tego, czyli tak naprawdę wyciągamy i tu wyciągamy. I teraz tak. Tego też trzeba się pozbyć. Do góry. Jak ktoś wie jak, to naprawdę idzie sprytnie. O. No i mamy rozłożone to na części pierwsze. I co teraz ty byś chciał? Do tego to.
Zgadza się.
Do mechanizmu to sobie zostawimy na później. Jak napsujemy, to na tej, nie? I teraz patrzcie. Ten cycek, który robi za długie, krótkie, musi wejść w to okienko. Jednocześnie przy wkładaniu tego zawiasu w tą tulejkę. Tak? Czyli wkładamy w tą tulejkę ten cycek w tamten otwór w tamtej ramce, a to musi wejść jeszcze jednocześnie w to. I to jest właśnie ta zabawa tutaj, że i jeszcze te suwadła muszą wejść tam pod spód na tamte ścieżki miedziane. Także tak to robimy. Tak, że najpierw ten cycek, to pod spód. Teraz tak, celujemy na zawias, a jednocześnie tą wajchą musimy wjechać w tą rameczkę, która robi, ona jeździ tak, nie? Przód, tył. Wysuńmy sobie ją tam w jakiś sposób, tak jak wam pasuje. No i ja już wiem, jak to wsadzać patentem. No i sprawdzamy, tylko przytrzymujcie, żeby to wam nie odskoczyło, nie? I góra, dół.
Dobrze. Spróbujmy założyć pokrywkę. O. To nie sprężynuje, nie? A powinno to sprężyć, jeszcze to powinno sprężynować. Tak, sprawdzamy manetkę. W lewo, w prawo. Tutaj jeździ pierścień kierownicy i odbija nam manetkę. Dobra. Nie. Nie, bo słuchajcie, źle się złożyło. Wiecie czemu? Bo nie ma flesza na przykład. Flesz jest do siebie, nie? Nie ma flesza. A to zostaje, a to powinno być. Źle jest złożone. Patrzę, czy tam to na dole ciągnie. Ciągnie. Ok. Tam jest dobrze w gnieździe. Chyba tu mi źle weszło. Jeszcze raz. To troszkę trzeba schować. To musi być w takiej pozycji, żeby wam ta wajcha pasowała, bo jak zaczniecie to dociskać, żeby trafić na ośkę, na zawias, to to wam nie wejdzie w tamtą ramkę. Też czekajcie, zaraz wam powiem, czy to ma wejść dokładnie w tą ramkę, czy to ma wejść w ten suwak tu obok. Chyba tu, czy tu? No to nie pamiętam. No trzeba to metodą prób i błędów. Tak, w ten suwak. No. O, teraz to mi nigdzie nie wchodzi, widzę już. O, może teraz. Wchodzi mi tam pomiędzy te miejsca. O. No.
Dobra.
No było dobrze, było dobrze. Czyli tak, ten cycek wchodzi w ten suwak. Nie w tą dziurkę, no źle tu się wyraziłem. Wchodzi tutaj obok, w ten taki suwaczek. To też w otworek. Jeszcze raz. Ciach. O.
Nie jest, nie widzicie? Nie jest na swoim miejscu, bo nie odbija i nie ma flesza. Czyli jeszcze raz muszę zajrzeć tam. O, teraz chyba weszło. Nie. Jeszcze trzeba to odsunąć. Jak najbardziej w tą stronę. Tymi się nie martwcie, one ładnie wchodzą pod spód, tam nie ma żadnych przerw, one po prostu się tam płynnie wsuwają. Przykryję to pokrywką. Pokrywkę, żeby zatrzasnęła się Wam, trzeba lewo, prawo ruszyć. Nie, no. Jeszcze coś nie tak. Ile to ma pozycji? To musi aż dotąd się chować, tak? Puśćcie mi tą monetkę. Nie, te gniazda są jednakowe. Te gniazda są jednakowe. Zaraz, to jest ta. A to jak przypasuje nam od tempomatu? No tutaj w tempomatowym działa. Za pierwszym <laughs> razem mówił mi skręcaj, skręcaj, zostaw to drugie. Nie, nie, to drugie też zrobimy, bo ta manetka zostanie do jakichś tam celów testowych czy czegoś. Jej się tu pozbywać nie będziemy. Jeszcze raz, kurczę, może dobrze mówiłem na początku, że w to ma wejść ten. Gdzie głupoty czasami gadam. I jeszcze raz, ten tu. Czyli spróbujmy wsadzić teraz ten dzyngel jednak dobrze, tak jak na początku mówiłem, w tą dużą. Wybaczcie.
Czyżby tylko w tą dużą? Tak, w tą dużą. Widzicie? Flash, długie, a to flash do siebie. O, dobrze mówiłem. To sprawdzamy. Lewo, odbicie, odbicie. To ma chodzić płynnie, się naciskać. Dobra, skręcamy. <clears throat> I robimy drugą. Weźmy się za tą tempomatową. Tu popatrzmy, czy tu jest smaru, bo to ta idzie do auta. Jest nasmarowane. Elegancko. Wszędzie. O, też tam wsadzamy. Pokryweczkę nasmarowana, nasmarowana. Sprawdzamy. Długie, krótkie. I flash. Kierunek odbija, kierunek odbija. Skręcamy. Także jak widzieliście, nie jest to trudne. Chwileczkę zabawy. Można oszczędzić sporo kasy, bo ta manetka obustronna, taka jak teraz w tej konfiguracji, no kosztowała sporo więcej. Tamta kosztowała 200 prawie.
Jeszcze raz tyle ponad.
No. Czasami warto też, słuchajcie, dam tutaj wam taką radę, warto kupić tą manetkę razem ze sterownikiem, który tu jest. Bo to można kupić w cenie takiej, załóżmy, droższej, ale jeżeli potrzebujecie sterownik, no to sorry, no to sterownik wasz musi pójść out, a ten tutaj pod tempomat czy multikierę wchodzi do auta. Natomiast jeżeli macie sterownik, który umożliwia tempomat, działanie tempomatu, obsługę, to możecie kupić taki zestaw, a sterownik odsprzedać. Tak? A to wychodzi potem, się okazuje docelowo, że to wychodzi sporo taniej. Ten tutaj, tą osłonkę troszeczkę ściskamy, robimy jajowatą, ona da się przesunąć przez włącznik tempomatowy. No i nie zapomnijcie jej tutaj zatrzasnąć. Klik, klik, klik. Jest. I mamy zrobioną hybrydę. Można? Można. Idziemy to założyć do auta, zakodować tempomat. To już tak jak Wam pokazywałem na tym filmie na początku, jest link. Dalej tak samo wszystko.
To chyba puścimy tędy, wiecie co? Bo to idzie i tak do tej wtyczki. O. Tu klik. Tutaj klik. I to idzie do sterownika. To jest tylko jedna wtyczka od lewej strony manetki do sterownika, tu jest od prawej strony manetki do sterownika. Wszystko. No dobra, to na tyle, moi mili. Trzymajcie się cieplutko, zdrowo. Hej.